Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, chcę powiedzieć kilka słów od siebie, bo jestem ogólnie świeży na platformie YouTube, można powiedzieć, skąd ja się wziąłem i tak dalej. Słuchajcie, ja mam content na TikToku. Na pewno większość osób słyszało o kwestii jak tam chłopie, wstałeś już? No ja jestem jej autorem. Także powstałem, można powiedzieć, na TikToku. Tam się rozwinąłem, mój content się przyjął. Ogólnie mój content TikTokowy to jest poniekąd gra aktorska. <laughs> Spotkałem się z czymś, z taką śmieszną sytuacją. Gościu mi tu na YouTubie napisał, że jest rozczarowany tym, że ja normalnie mówię, <laughs> normalnie się zachowuję i zamieszczam inny content niż tylko TikToki. Śmieszne. Że był zawiedziony, bo myślał, że ja jestem świrem. Także zdementuję wszelkie plotki. Mam skończone <laughs> dwie szkoły. W tym mam szkołę średnią. To jest poniekąd, content TikTokowy to jest poniekąd, ja mam dużą, dużą wyobraźnię, po prostu od dziecka taką miałem, plus mój humor sprawiły, że potrafię nagrywać takie, a nie inne TikToki. Jest to tylko i wyłącznie gra aktorska, gdyż na co dzień jestem normalnym gościem praktycznie, można powiedzieć, tak? No może nie do końca normalnym, bo nikt nie targa tyle staliwa gdzieś tam w piwnicy, nie każdy to robi, tak? Mój kanał na YouTubie jest po to, żeby krzewić kulturę fizyczną. Pokazywać młodym ludziom, że można trenować, można zrobić sobie własną siłownię. Nie trzeba koniecznie chodzić do gymu, można samemu kupić, samemu skompletować, samemu ćwiczyć. Mój content jest po to, aby Was motywować, tu i ówdzie rozśmieszać, bo wrzucam też shorty krótkie z TikToka do mnie na kanał. Także ogólnie będę tu się zajmował na YouTubie krzewieniem i propagowaniem kultury fizycznej. A to jest mój kącik kultury fizycznej, w którym trenuję na co dzień. Także będę pokazywał tu ćwiczenia, opowiadał.
o różnych tematach. Ogólnie ma powstać seria opowieści chłopa, opowieści z bramki. Także będę opowiadał ciekawe historie, których doświadczyłem w życiu, a było ich naprawdę sporo. I na pewno większość osób jest ciekawa, bo sytuacje na bramce są, jak wiecie, przeróżne. Różne wydarzenia, sploty wydarzeń, różne akcje i tak dalej. Także zapraszam wszystkich na mój kanał, bo będą tu różności. Będzie tu trening, motywacja, gotowanie plus poprawa humoru. Tak jak sama nazwa mówi, Skrzypas, Show and Motivation. Także wszystkich zapraszam, żebyście mi byli! Pozdrawiam.